Jeśli lubisz duże liczby i potężne maszyny, posłuchajcie. trzydzieści dwa czołgi. Czwarta dostawa M jeden A dwa S E P wersja trzy Abrams wylądowała w Polsce. pierwszego grudnia do polskiego portu dotarła nowa partia. Łącznie to trzydzieści dwa wozy w tej turze. Polska ma już komplet M jeden A jeden. Umowa z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego obejmuje razem dwieście pięćdziesiąt czołgów. Te najnowsze trafią do P G Z na przeglądy i doposażenie. Potem dołączą do Wojska Polskiego. Szybki, potężny, zmodernizowany. Taki jest współczesny sprzęt pancerny, który dociera do nas w szybkim tempie. Zobaczycie rozładunek, testy i przygotowanie do służby. Kolejne dostawy są już w drodze. Mapy pokazują trasy z portów za oceanem do polskich terminali. W środku nowe moduły elektroniki, sensory i łączność. Na bokach biało-czerwone oznaczenia i numery taktyczne, zapisane słownie w dokumentacji. Na koniec statek odchodzi od nabrzeża, a kolumna rusza na poligon. Bądźcie na bieżąco. Następne informacje wkrótce.